Czy w ogóle o funkcjach, czy firma Em test, my produkujemy generatory zaburzeń elektromagnetycznych. Te generatory służą do testowania odporności na zakłócenia, na zaburzenia, które występują w sieciach zasilających i nie tylko. Jesteśmy specjalistami tylko i wyłącznie w dziedzinie zaburzeń przewodzonych. Czyli nie produkujemy żadnych urządzeń związanych z pomiarami emisji, z odpornością na zaburzenia promieniowania. To, co my dostarczamy, to w tej chwili są obecnie w ofercie ponad 460 typów różnego rodzaju generatorów dla różnych aplikacji, tak jak zresztą tutaj widać. I w naszym portfolio znajdują się i generatory do automotive, do tego tak zwanego ogólnie przemysłu ciężkiego, telekomunikacyjne, medyczne aplikacje, wojskowe, samolotowe, produkcja komponentów, elektronika budynkowa i odnawialne źródła energii. To jest coś, co po prostu w tej chwili jest, dosyć mocno się rozwija. Ja pracuję w Niemczech od 4 lat, kompatybilnością elektromagnetyczną zajmuję się od 11 lat i tworzyłem zarówno w polskich firmach jako konstruktor i odpowiedzialny też za badania EMC, małe laboratoria takie do badania kompatybilności elektromagnetycznej wewnętrzne. I od 4 lat, jak już wspomniałem, pracuję w EM-teście. Jestem jednym z młodszych inżynierów i jednocześnie moją funkcją jest też dbanie tutaj o cały rynek polski. Cały wewnętrzny zespół firmy Em test, który obsługuje Polskę, to są Polacy zatrudnieni w Niemczech. I tutaj te generatory, które tu dzisiaj prezentujemy, jest to mały fragment naszej oferty. To są generatory do takich podstawowych testów. Jedne z takie naszych bestsellerów, czyli jest to generator kompaktowy, w którym są zintegrowane różne moduły do testów odporności na zaburzenia typu burst, czyli szybkie stany przejściowe, surge, czyli energia, duża energia, udary przepięciowe i również zaburzenia zasilania, czyli zaniki, zapady, krótkie przerwy i wahania napięcia. To wszystko jest zintegrowane w jednej obudowie, 5,5 kV impulsy, manualna obsługa, jak i również 100% przez obsługa zewnętrzna z komputera. Bardzo szybka reakcja urządzenia. W locie można zmieniać parametry, czyli to, co konstruktorzy lubią po prostu, czyli pozmieniać to, co pozmieniać w trakcie testu.
Pozmieniać.
Generatory są, nie produkujemy urządzeń pre-compliance. Produkujemy tylko i wyłącznie urządzenia full compliance, ale to nie oznacza, że one są jak gdyby drogie cenowo. Po prostu można zrobić, wielu producentów pod przykrywką pre-compliance próbuje przekonać jak gdyby, że te urządzenia po prostu są urządzeniami po prostu tańszymi. To jest po prostu błędne myślenie. Po prostu technologiczna nieumiejętność wykonania urządzenia normatywnego skutkuje, że piszemy pre-compliance, a pre-compliance to jest tak naprawdę żaden test, ponieważ no, Musimy brać odpowiedzialność za to, co dostarczamy naszym klientom. Na podstawie tymi generatorami nasi klienci wykonują badania odporności tych urządzeń, a te urządzenia później pracują w rzeczywistym środowisku i tam źle przebadane urządzenia mogą skutkować różnymi sytuacjami awaryjnymi. Ten generator ma zaimplementowane biblioteki norm, które można wybrać po prostu z poziomu obsługi bezpośredniej, ręcznej, jak i również z oprogramowania, które zawiera bibliotekę norm, jak i również wiele funkcji, które pozwalają na zidentyfikowanie problemów EMC. To znaczy, to jest to unikalne w generatorach EM testu i to jest innowacyjne, że one oprócz zadawania tych zaburzeń znormalizowanych, oprócz funkcji, które pozwalają konstruktorowi wykonać testy takie wstępne, pozwalają również na szybkie zidentyfikowanie i zdiagnozowanie tego, co się dzieje z naszym urządzeniem badanym poprzez sprzężenie zwrotne z generatorem. Czyli tu jeżeli na przykład ustawimy jakikolwiek test użytkownika, jakiś tam sweep, zmianę jakiegoś parametru z jakąś iteracją, żeby dojść do tego progu odporności albo wykrycia tego po prostu poziomu odporności naszego urządzenia, generator komunikuje się z zewnętrznymi urządzeniami pomiarowymi, jak na przykład oscyloskopy Rohde Schwarza tam co stoją, albo Tektronxa. Ma zaimplementowane biblioteki do obsługi zewnętrznych urządzeń pomiarowych i wtedy automatycznie nam może zebrać wartości te, które po prostu są krytyczne, i mierząc podczas zadawania zaburzenia tutaj w ten sposób do naszego urządzenia badanego, wykrywane są po prostu poziomy odporności i to jest kluczem do sukcesu M-testu. Muszę powiedzieć, że w tej chwili w Polsce zrealizowaliśmy zarówno dla górnictwa bardzo duże dostawy, i zarówno dla firm, które mają EX-owe po prostu problemy, czyli tam, gdzie elektronika jest EX-owa, jak i również tam, gdzie nie ma tego problemu wybuchowości, dla tych kopalń, dla takich i dla takich. Tutaj mamy zrealizowane. Dziękuję bardzo. Również
Dziękuję.